Czy znudziło Ci się pykanie w CS:GO? Lub irytują Cię inne strzelanki, bo są przestarzałe, nudne lub mało dynamiczne? Irytuje Cię mierzenie się z kamperami czy cheaterami? A może po prostu chcesz spróbować czegoś nowego i nie wydawać na to miesięcznych oszczędności? Jeżeli odpowiedź na którekolwiek z tych pytań to tak, to mam dla Ciebie coś, co może Ci się spodobać. A propos spodobania się i lubienia, to nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz zostawienia komentarza pod tym filmem, a także subskrypcji naszemu kanałowi. Wracając do tematu, o jakiej grze mówię? Mam na myśli tutaj Titanfall 2, czyli jedną z najbardziej niedocenianych strzelanek ostatnich lat, która według mnie była jedną z najlepszych strzelanek, która wyszła w 2016 roku. Gra została stworzona przez Respawn Entertainment i wydana przez EA. Nie zyskała jednak dużej popularności ze względu na to, że EA w swojej nieskończonej mądrości postanowiła wcisnąć premierę tej gry pomiędzy Battlefielda 1 a Call of Duty Infinite Warfare. Jest to tym bardziej idiotyczne ze względu na to, że Battlefield 1 jest grą publikowaną także przez EA. Ale widocznie oderwane od rzeczywistości szczury od marketingu myślały, że ludzie będą kupować obie gry. Ale rzeczywistość pokazała, że zazwyczaj budżet zmusił ich do wybrania jednej z nich. Właśnie przez to, że nie jest ona popularna wśród graczy, większość gier, jakie będziemy w stanie znajdować, to tryb wyniszczenie, czyli podstawowy tryb, który polega na zabijaniu przeciwników za punkty decydujące o zwycięstwie. Oprócz dynamicznej rozgrywki i świetnego gunplayu, mamy coś jeszcze, co dodaje smaczku tym rozgrywkom. Tytany, które możemy przyzwać po zabiciu odpowiedniej ilości graczy, creepów lub po prostu po odpowiednim czasie. Tu szybki gajdzik, którego tytana powinieneś wybrać. Kationa. Jeżeli lubisz metodyczną, taktyczną i kalkulatywną rozgrywkę, to jest tytan stworzony dla Ciebie. Tytan najbardziej wszechstronny i dobry dla początkujących. Spopielacz. Dobry do tankowania i bycia niepowstrzymanym buldożerem. Polaris. To tytan dla osób lubiących trzymać dystans i dobry w snajpieniu przeciwników. Ronin. Idealny do agresywnego playstylu i taktyki hit and run. Legion. Świetny dla osób, które lubią robić rozpierduchę i nie lubią przeładowywać. Ton. Świetny dla ludzi, którzy są kiepscy w tę grę, dlatego właśnie gram nim najwięcej. Monarcha. Tytan o średnim zasięgu, ulepszający się z czasem dla najbardziej zaawansowanych graczy. Wszechstronny, ale typu high risk, high reward. Kiedy życie tytana spada poniżej zera i mają odsłonięty rdzeń, wystarczy podejść i sprzedać mu bułę, żeby zrobić efektowną egzekucję, która zabija zarówno pilota, jak i tytana. Większość graczy mylnie uważa, że zdąży się katapultować. Pokaż im, jak bardzo się mylą i zaznacz swoją dominację. T-Bag zalecany. Bądź jednak ostrożny, bo niektórzy będą próbować zwabić cię blisko siebie, żeby użyć nuklearnej wyrzutni, która katapultuje pilota i wysadza jego tytana w powietrze, niszcząc wszystko dookoła w spektakularny sposób. Klasyczne fuck you przed śmiercią. Jest jednak specjalna, mało znana taktyka, aby uniknąć takiego ataku i nazywa się weź spierdalaj.
Weź spierdalaj.
Wow, kto by pomyślał. Gracze, którzy nie mają przyzwanych tytanów, są w stanie z nimi walczyć, strzelając zwykłą bronią w czerwone punkty z przodu pancerza, ale zdecydowanie skuteczniejsza jest ta specjalna przeciwko tytanom. Pamiętaj jednak, że tytan może oddać. Kiedy sam sterujesz tytanem, pamiętaj o tytanowej bule, którą możesz sprzedać nieostrożnym graczom, miażdżąc ich jak robaki.
Excellent.
Ale wybór tytana jest nie jedyną kustomizacją, jakiej możemy używać w tej grze. Mamy tu do wyboru pilotów, bronie, wzmocnienia, granaty i pasywy, które możemy zmieniać w trakcie gry oraz tworzyć zestawy, które pasują do naszego playstylu. Na przykład możemy wybrać pilota z umiejętnością stania się niewidzialnym, co pozwala zakradać się do naszych przeciwników, żeby wysłać im pozdrowienia.
Lannisters send their regards.
Czy innego pozwalającego bawić się w Spidermana. Czy jeszcze innego umożliwiającego bycie szybkim jak Sonic przez kilka sekund. Możesz nawet wybrać pilota potrafiącego tworzyć swoje własne hologramy i zmylać przeciwników. Oczywiście, jeżeli jesteś masochistą i nie lubisz wygrywać. Korzystaj z czegoś innego. Możesz też używać różnych broni, które często zmieniają to, w jaki sposób grasz. Mamy do wyboru karabiny szturmowe, pistolety maszynowe, lekkie karabiny maszynowe, strzelby, granatniki i snajperki. Wszystkie można kustomizować po odblokowaniu ulepszeń, które nabywamy, levelując daną broń. Niektóre z nich są bardziej lub mniej zbalansowane, ale nie ma jakichś dominujących, chociaż wiem, że wiele osób irytuje używanie Kara, Devotion czy Spitfire'a. Jednak nie są one pozbawione wad. Na mapie są jeszcze NPC, którzy dają mniej punktów za zabójstwo. Wielu graczy ignoruje tych żałosnych skurwieli, bo strzelanie do nich wydaje naszą pozycję. Jeżeli jednak chcesz wskoczyć szybciej do Tytana, to mogą oni czasem przyspieszyć ten proces i dać ci dodatkowe punkty na tablicy wyników, żeby połechtać twoje ego. Jako pilot możesz wdrapać się na Tytana któregoś ze swoich teammateów i poczuć się jak niziołki na drzewcu maszerujące na Isengard.
They're taking the hobbits to Isengard.
Możesz też wdrapać się na przeciwnika i podpierdolić mu baterię. Uważaj tylko na elektryczny dym i pilotów, którzy mogą wyjść z mecha i cię zabić. Możesz także zabić katapultującego się pilota, zanim dotknie ziemi, upokarzając go jeszcze bardziej. Możesz zniszczyć tytana, instantowo zrzucając na niego swojego tytana. Świat wielkich możliwości stoi przed tobą otworem. Titanfall 2 jest zaprojektowany z myślą o tym, żeby gracz miał fun, grając przez całą grę. Gracze z wysokim skillem rzadko spędzają więcej niż 5 sekund na ziemi. Jest to spowodowane mechaniką wallrunningu, a także dynamiczną postacią, jeszcze bardziej przyczyniającą się do stawiania na skilla graczy. Mapy są zaprojektowane z myślą o tym, aby gracze angażowali się w walkę jak najczęściej oraz aby starcia były ciekawe oraz nie sprzyjały kampieniu, a promowały dynamiczną walkę. Jest się zaangażowanym od momentu startu aż do końca gry. Ma niesamowicie dużo aspektów pozytywnych, które powinna mieć każda strzelanka, a wiele z nich jest unikatowych i niespotykanych w innych grach lub zaimplementowanych w znacznie gorszy i mniej ciekawy sposób.
A to wszystko można mieć nawet za 20 zł, a zbliżające się przeceny na Black Friday mogą być jeszcze niższe. Więc jeżeli chcecie spróbować jakiejś nowej strzelanki, to Titanfall 2 jest idealnym wyborem. Dzięki za oglądanie. Cześć!